Zmartwychwstały Jezus żyje, w swym Kościele jest obecny. Już go dłużej grób nie kryje, to nasz Zbawca Bóg odwieczny. Alleluja, Panu cześć składajmy. Alleluja, Panu cześć składajmy. Niebo wstąpił nasz Zbawiciel, zasiadł po prawicy Ojca. Jezus ludzi Odkupiciel, sprawiedliwy nasz Wybawca. Alleluja, Panu cześć składajmy. Alleluja, Panu cześć składajmy. Ducha zesłał na swych uczniów, posłał ich na krańce świata, aby szli do wszystkich ludów, wyzwalając z grzechu brata. Alleluja, Panu cześć składajmy. Alleluja, Panu cześć składajmy. Jezus matkę wziął do siebie, z duszą ciałem do wieczności. Odtąd mamy matkę w niebie, zatroskaną o swe dzieci. Alleluja, Panu cześć składajmy. Alleluja, Panu cześć składajmy. Jezus matkę koronował na królowę nieba ziemi, pośredniczkę łask darował, by modliła się za nami. Alleluja, Panu cześć składajmy. Alleluja, Panu cześć składajmy.
Jezus zmartwychwstały jest dla nas źródłem życia. Jest opoką naszego zbawienia. Pismo Święte poucza, że Chrystus Pan jest kamieniem węgielnym, fundamentem Kościoła Świętego.
Przed rokiem uczestniczyłam w uroczystości poświęcenia kamienia węgielnego w nowo powstałej parafii w Gdańsku. Ksiądz biskup w kazaniu nawiązał do słów Pana Jezusa, który nazwał świętego Piotra opoką. Od niego bowiem zaczęło się budowanie kościoła.
Pomyśl, Karolino, na Chrzcie Świętym Chrystus w tobie zamieszkał i stał się tym, od którego i na którym Duch Święty rozpoczął budowanie Królestwa Bożego w tobie.
A więc Pan Jezus stał się moim kamieniem węgielnym. Od tego dnia wszystko w moim życiu mam opierać na Chrystusie. Mam być żywym kamieniem, z którego Pan Jezus będzie mógł budować Kościół, czyli wielką rodzinę Bo- dzieci Bożych.
Jezu, jesteś Bogiem żywym, który kocha swoje dzieci, Bogiem dobrym i prawdziwym, Twoja miłość wciąż nas krzepi. Jezu Chryste miłosierny, swej dobroci nieskończony, tak nam bliski, drogi, wierny, bądź przez nas uwielbiony. Choć jesteśmy słabi, grzeszni, Ty nas kochać nie przestajesz. Wszystkim prostym i pokornym życie wieczne obiecujesz. Jezu Chryste miłosierny, swej dobroci nieskończony, tak nam bliski, drogi, wierny, bądź przez nas uwielbiony. Ty nas leczysz i oczyszczasz z wszelkich grzechów, nieprawości. Swoim ciałem wciąż umacniasz, wiedziesz drogą ku wieczności. Jezu Chryste miłosierny, swej dobroci nieskończony, tak nam bliski, drogi, wierny, bądź przez nas uwielbiony. Karmisz słowem nas obficie i pouczasz nas cierpliwie. Karmisz ciałem nas sowicie, w Eucharystii miłościwie. Jezu Chryste miłosierny, swej dobroci nieskończony, tak nam bliski, drogi, wierny, bądź przez nas uwielbiony.
Swojej łaski nam nie szczędzisz, byśmy jedno z Tobą byli. Do królestwa nas prowadzisz, byśmy z Tobą zawsze żyli. Jezu Chryste miłosierny, swej dobroci nieskończony, tak nam bliski, drogi, wierny, bądź przez nas uwielbiony.
Apostołowie pełni Ducha Świętego głosili Ewangelię o Panu Jezusie, Odkupicielu człowieka. Liczba wierzących szybko wzrastała. Głoszenie Ewangelii było poparte umiłowaniem Boga nade wszystko.
Stąd prawie wszyscy apostołowie zostali męczennikami.
Za wiarę w Jezusa oddawali swoje życie.
Nie zaniedbywali też miłości bliźniego. Specjalnie wybrali siedmiu diakonów, aby rozdawali jałmużnę i wspierali ubogich.
Kościół rósł, bo miłość do Pana Boga i do bliźniego ożywiała wierzących.
Dlatego święty Łukasz mógł napisać, a Słowo Boże rozszerzało się, wzrastała też liczba uczniów.
Powiedział Jezus uczniom swoim, wracam do Ojca Niebieskiego, by przygotować wolne miejsca wszystkim wiernym u Ojca mego. Niech się nie trwoży serce wasze, ja drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. A gdy odejdę już do Ojca, to przygotuję wiernym miejsca. Potem powtórnie przyjdę na ziemię, by zabrać wszystkich do królestwa. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Nie znamy drogi, dokąd idziesz, to masz Pytał mistrza Pana, jak mamy poznać Twoją drogę, aby zaiste była udana. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Nikt wszak nie idzie do Ojca w niebie inaczej jak tylko przeze mnie. Gdybyście przeto mnie poznali, Ojca mojego znalibyście. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Kto we mnie wierzy, mówi Jezus, może dokonać rzeczy wielkich. Owszem i większe od tych stworzy, bo ja idę do Ojca mego. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie również we mnie. Niech się nie trwoży serce wasze, jam drogą, prawdą oraz życiem. Jeśli wierzycie Bogu Ojcu, zaiste wierzcie.
Gdyby nie Chrystus zmartwychwstały, który ciągle żyje i działa w Kościele poprzez swoich uczniów jak kamień węgielny, nie byłoby mowy o milionach wyznawców, nie byłoby mowy o rozwoju i trwaniu Kościoła.
Lubię czytać i słuchać historię naszego narodu, dlatego wiem, że od chrztu księcia Mieszka Pierwszego dzieje Polski są oparte o nierozerwalny związek z Panem Jezusem. Na nim budowali królowie jak Bolesław Chrobry, uczeni jak Mikołaj Kopernik, rycerze jak hetman Żółkiewski, poeci jak Adam Mickiewicz, święci i błogosławieni jak Rafał Kalinowski, podnoszący na duchu współtowarzyszy syberyjskiego zesłania, Jak brat Albert śpieszący z pomocą krakowskim nędzarzom, jak Maksymilian Kolbe rozmiłowany w Niepokalanej, której zanućmy teraz melodyjną piosenkę.
Jesteś przecież tak mi bliska, chwytasz czule mnie za rękę, w ciszy zwolna mnie przyciskasz, kroczysz zawsze obok mnie.
O królowo, królowo niebieska, królowo naszej nadziei, otwórz swe ramiona i przygarnij mnie, twą miłością wesprzyj mnie. O królowo, królowo niebieska, królowo naszej nadziei, otwórz swe ramiona i przygarnij mnie, twą miłością wesprzyj mnie.
Smutny jestem, proszę pociesz, kiedy zbłądzę, Ty mi pomóż. Światłem Twoim mnie powiedziesz poprzez kręte drogi me.
O królowo, królowo niebieska, królowo naszej nadziei, otwórz swe ramiona i przygarnij mnie, twą miłością wesprzyj mnie. O królowo, królowo niebieska, królowo naszej nadziei, otwórz swe ramiona i przygarnij mnie, twą miłością wesprzyj mnie.
Jesteś mamą mego serca, światłe myśli rozpromieniaj, smutne dni w radości chwile, Ty cudownie przemień je.
O królowo, królowo niebieska, królowo naszej nadziei, otwórz swe ramiona i przygarnij mnie, twą miłością wesprzyj mnie.